Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku testujemy kolejne chińskie Webasto. Na wstępie chciałem tylko przypomnieć, że w zeszłym roku też testowaliśmy podobne urządzenie, które zamontowałem w moim samochodzie. Z tamtego chińskiego Webasta korzystam do dziś i muszę wam powiedzieć, że w zimę to jest naprawdę super sprawa. Webasto odpalam z czwartego piętra bloku przez okno pilotem i zanim zdążę się ubrać i dojść do samochodu, to nie muszę już skrobać szyb, bo ze szronu i lodu zostaje tylko woda. No i jest też ten plus, że samochód jest to bardzo mała powierzchnia, więc nagrzewa się ona w ekspresowym tempie i nawet przy ujemnych temperaturach możemy od razu wsiąść do auta, w którym jest ponad 20 stopni na plusie. Pytaliście, czy akumulator daje radę i tak, on daje radę. Oczywiście trzeba brać pod uwagę, że nie wszystkie akumulatory będą w stanie przy ujemnych temperaturach najpierw dać prąd do rozruchu Webasta, a jeszcze potem dać prąd do rozruchu silnika. To nie może być jakiś tam najtańszy i najmniejszy akumulator. Pojemność mojego akumulatora są to 52 Ah, no i to jest już wystarczające, aby Webasto mogło spokojnie odpalać się przy mrozie, a potem żebyśmy mogli jeszcze odpalić samochód. Pamiętajmy też, że tego typu urządzenia pobierają około 130 W przez 3 do 5 minut podczas rozruchu, aby nagrzać świecę żarową. Gdy już się rozpalą, to tego prądu pobierają bardzo małe ilości, tylko do zasilenia wentylatora nawiewu. To Webasto, które zamontowaliśmy w samochodzie, był to najtańszy model od Mudiro. Kosztuje on obecnie około 320 zł, a na Black Friday na pewno będzie się dało go wyrwać za mniej niż te 300. Dziś testujemy trochę droższy model, trochę bardziej renomowanej marki, a mianowicie Hcalory HBS2. No i ten sprzęt na Banggoodzie kosztuje około 540 zł wraz z kuponem z łowców Chin, bez kuponu około 580. Urządzenie to ma teoretycznie tą samą moc co nasze Mudiro, czyli 8 kW. I tak, ja wiem, że to jest gówno prawda, że Mudiro ma 8 kW i wiem też, że Hcalory również nie ma tych 8 kW. Natomiast chodzi mi tutaj tylko o to, że urządzenie, które jest ponad 200 zł droższe, ma zadeklarowaną taką samą moc jak to tańsze, no bo one faktycznie mają bardzo podobną moc, tylko że w żadnym przypadku nie jest to aż 8 kW. No to teraz pytanie, czemu Hcalory jest droższe? No słuchajcie, bo jest mniejsze i ma parę rozwiązań, których Mudiro nie posiada. Głównym jednak aspektem wpływającym na tę większą cenę jest fakt, że urządzenie jest bardzo malutkie, dzięki czemu zmieścimy je do małych samochodów, garaży, przyczep i kamperów. Ten mały rozmiar wpływa oczywiście też na pojemność zbiornika na ropę. Mamy tutaj 3,5 litra, a nie 5 jak w Mudiro czy innych podobnych tego typu urządzeniach. Istnieje też oczywiście możliwość podłączenia zbiornika zewnętrznego albo wrzucenia wężyka bezpośrednio do baku samochodu, no ale wierzcie mi, że te 3,5 litra to jest naprawdę sporo, bo na maksymalnej mocy urządzenia ten zbiornik opróżnimy w około 6-7 godzin, więc no to jest moim zdaniem spoko wynik. To nie jest jakiś duży problem uzupełniać go co 6-7 godzin, a przecież nie będziemy z niego korzystać cały czas na maksymalnej mocy. Dobra, skupmy się teraz na tej mocy, bo producent deklaruje nam tutaj 8 kW, a niżej w specyfikacji podaje, że maksymalne zużycie oleju napędowego to jest 0,45 litra na godzinę. No i tym samym producent sam sobie zaprzecza, no bo z takiej ilości ropy spalonej w godzinę nie da się uzyskać 8 kW. Wartość energetyczna ropy jest nam dobrze znana i jest to 42,6 MJ na kilogram. Dzięki tej wiedzy jesteśmy w stanie bardzo dokładnie obliczyć moc urządzenia właśnie na podstawie ilości spalanej ropy. W tym przypadku zakładając, że urządzenie faktycznie spali te 0,45 litra na godzinę, uzyska moc na poziomie 4,43 kW.
Ale uwaga, to jest moc bez uwzględnienia strat, no a przecież wypluwane na zewnątrz spaliny są gorące, więc jakąś część tego ciepła tak czy siak tutaj po prostu stracimy. Z reguły jest to od 10 do 15% i uwzględniając nawet takie 15% straty, wychodzi na to, że moc tego urządzenia to 3,77 kW, a nie 8 jak deklaruje producent. No ale zaraz, przecież producent może też ściemniać z ilością pobieranego oleju napędowego. Tak, tutaj też niestety albo istety producent kłamie, bo realnie to urządzenie pobiera troszkę więcej paliwa niż 0,45 litra na godzinę. Oczywiście przy maksymalnym trybie mocy. Także wnioski są takie, że prawda leży gdzieś po środku i realna moc tego urządzenia to jest od 4 do 5 kW, ale na pewno nie 8. I słuchajcie, to nie jest żaden wyjątek, bo wszyscy producenci tego typu urządzeń podają takie dane, więc też no nie ma co wieszać psów na tym producencie, dlatego że to po prostu jest norma. Przejdźmy sobie teraz do zawartości zestawu. Do urządzenia dostajemy rurę wylotową na ciepłe powietrze, rurę wydechową, a także rurę do lotu. Idąc dalej, filtr powietrza do dolotu, a także kartka wentylacyjna. Następnie tłumik i ten tłumik to jest coś, co generalnie nie działa, to jest bez sensu i można to od razu wyrzucić do kosza. Wierzcie mi, montowanie tego mija się z celem. Następnie nietypowa rzecz, a zarazem bardzo przydatna, czyli kolanko 90 stopni do wydechu. Zwróćcie uwagę, że obudowa urządzenia posiada taki kanalik, który umożliwia wyprowadzenie rury wydechowej na bok, a nie od dołu, jak w większości tego typu urządzeń. Uważam, że jest to super rozwiązanie i w wielu przypadkach jest ono niezwykle przydatne. Dalej mamy tutaj zestaw opasek, śrub i wkrętów. Jest tu też kabel zasilający do podłączenia akumulatora oraz, uwaga, 130W zasilacz do gniazdka 230. Super, że znalazł się on w zestawie, bo w tych najtańszych urządzeniach jak Mudiro o takim zasilaczu w zestawie możemy pomarzyć. A tutaj dostajemy go już w zestawie i jest to o tyle przydatne, że jeżeli nie podłączamy Webasto do akumulatora, no to też byle czym go nie zasilimy. Tutaj potrzeba nam w końcu tych 130 watów. W zestawie znalazła się też przedłużka do panelu sterującego, który możemy odpiąć z urządzenia i za pomocą tego przewodu zamontować w innym miejscu. To też jest moim zdaniem bardzo fajna opcja. Do tego urządzenia dostajemy także pilot zdalnego sterowania, który jest beznadziejny, bo jego zasięg niczym nie różni się od zasięgu Bluetooth z telefonu, bo tak, tym urządzeniem można też sterować z telefonu, o ile oczywiście jesteśmy w tym jego bardzo okrojonym zasięgu. Jeżeli zależy Wam na porządnym zdalnym sterowaniu, to szukajcie sterowników z takimi pilotami jak w Mudiro. Te pilociki mają wyświetlacz i oferują łączność dwukierunkową o bardzo dużym zasięgu. Dzięki temu właśnie tak jak ja można sobie odpalać urządzenie z czwartego piętra i jeszcze mieć na wyświetlaczu informację, czy urządzenie faktycznie się załączyło, z jaką mocą pracuje i jaka temperatura jest w środku. Dobra, czas na test praktyczny, który wykonamy sobie w naszej smart przyczepie. Nie będę tutaj montować Webasto na stałe, ponieważ przyczepa ma już ogrzewanie gazowe, więc wykorzystam tutaj jedynie otwór od klimatyzacji i nim wpuszczę rurę z ciepłym powietrzem do środka. Nasze chińskie Webasto będzie na zewnątrz, więc nie uzyska ono pełni swoich możliwości, dlatego że będzie w przyczepie robić nadciśnienie i finalnie to ciepło i tak będzie tracone. Webasto powinno być zamontowane w środku lub powinniśmy wyprowadzić do niego drugą rurę z wlotem powietrza w celu uzyskania obiegu zamkniętego.
Dodatkowo dolot także powinien znajdować się w środku, aby nie zasysał zimnego powietrza, a zarazem montaż dolotu w środku daje nam też automatyczną wentylację, bo powietrze nim zassane wyrzucane jest od razu na zewnątrz. Oczywiście razem ze spalinami rurą wydechową. No i przez to do środka wpada minimalna ilość świeżego powietrza. Także w tym teście urządzenie nie pokaże nam 100% swojej efektywności, ale myślę, że i tak powinno spokojnie nagrzać tę przyczepkę, no w końcu nie jest to duża powierzchnia. Po pierwszym uruchomieniu Webasto zaczęło nam tutaj, słuchajcie, strasznie kopcić z wydechu. Trochę mnie to zdziwiło, bo nigdy wcześniej nie widziałem takiego efektu w tych urządzeniach i szczerze powiedziawszy to trochę się przestraszyłem, wyłączyłem urządzenie i już chciałem iść po gaśnicę. Przy kolejnym rozruchu ten problem już nie występował i spaliny wyglądały całkiem normalnie, najzwyczajniej urządzenie musiało się po prostu przepalić. Nie wiem, może zgromadziła się tam niewielka ilość wilgoci w transporcie. Test nagrzewania rozpoczęliśmy o 13:32 z temperaturą początkową na poziomie 9 stopni. Nie będę Was tutaj zanudzać przebiegami testów, tylko od razu pokażę wykres. Przez pierwsze 5 minut temperatura pozostawała na niezmiennym poziomie 9 stopni, no bo wiadomo, że jest to czas, w którym nagrzewa się świeca żarowa. Po 5 minutach wykres wystrzela w górę i po 20 minutach uzyskujemy 19,5 stopnia, czyli temperaturę już taką jak najbardziej komfortową moim zdaniem. Finalnie test kończymy po 40 minutach z wynikiem 26 stopni, bo w środku jest już tak gorąco, że nie da się tam wysiedzieć. Tutaj jeszcze w ramach takiej ciekawostki wróćmy sobie do zeszłorocznego testu Mudiro i przypomnijmy, że w samochodzie, czyli w przestrzeni znacznie mniejszej niż w przyczepie, z 10,5 stopnia uzyskaliśmy wynik 35 stopni w 15 minut. No tam nagrzało się to zdecydowanie szybciej, bo samochód jest zdecydowanie mniejszy. Teraz czekamy, aż temperatura znowu spadnie do 9 stopni, aby porównać to do Trumy. Wychładzanie tutaj zajęło nam strasznie dużo czasu, no bo mimo otwartych okien to wychłodzenie do tych początkowych 9 stopni nastąpiło dopiero po 2 godzinach, więc no trochę się tutaj naczekaliśmy. Teraz montuję butlę z gazem i rozpalam Trumę, dodatkowo załączam też nawiew, aby powietrze było równomiernie rozprowadzane po całej przyczepie. Tu macie wykres porównawczy i jak widać Truma zaczęła grzać szybciej, bo nie musiała czekać 5 minut na rozgrzanie. Tutaj płomień pojawia się od razu po wciśnięciu przycisku. Dało to naszej Trumie lekką przewagę, chociaż jak widać przyrost temperatury na początku był praktycznie identyczny. Po 20 minutach uzyskaliśmy 19 stopni, więc praktycznie identycznie jak w Webasto. Jednakże po tych 20 minutach, jak widać, Truma bardzo zwolniła względem Webasto. Finalnie po 40 minutach w przyczepie mamy niecałe 21,5 stopnia, czyli no wynik dużo gorszy. Byłem też ciekaw, po jakim czasie Truma uzyska taki sam wynik jak nasza Hcalory, więc zostawiłem ją włączoną i 26 stopni uzyskaliśmy równo po godzinie. No i tutaj na tym wykresie, który teraz Wam pokazuję, widać, że Truma porządnie rozgrzała się dopiero po 45 minutach pracy i dopiero wtedy zaczęła ona przyspieszać. No powiem Wam, że różnica szokuje, bo jasno widać, że Webasto jest dużo efektywniejsze. Tu po godzinie byłoby już ponad 30 stopni. Tylko że 30 stopni to jest temperatura, w której nie da się wysiedzieć. Myślę, że 26 stopni to jest taki już naprawdę maksymalny poziom komfortowej temperatury. Raczej nikt nie chciałby mieć cieplej. Po tym teście nawet zacząłem zastanawiać się, czy nie wymienić Trumy na Webasto, no ale to jest raczej bez sensu, bo Truma ma tę przewagę, że jest tutaj Do niej nawiew, co sprawia, że ciepłe powietrze jest rozprowadzane po całej przyczepie. Wyloty powietrza są nawet w łazience. No a też z drugiej strony, gdyby Truma nagrzewała zbyt wolno, to przecież zawsze można odpalić sobie palniki kuchenki gazowej, bo ona też daje masę ciepła. Omówiliśmy kwestię wydajności, to teraz można by jeszcze omówić kwestię opłacalności, bo to też jest ciekawy temat. Wymiana 11-kilowej butli z gazem kosztuje niecałe 70 zł. Truma na maksymalnym poziomie zużywa 80 gramów na godzinę, co oznacza, że za godzinę pracy kosztuje nas to około złoty 70. Oczywiście na tym maksymalnym trybie. Jeśli chodzi o Webasto, to załóżmy, że zużywa ono te pół litra na godzinę, a cena diesla jest to obecnie średnio 5,80. Więc tutaj bardzo łatwo policzyć, że za godzinę płacimy 2,90 i jest to dużo drożej, no ale bierzmy pod uwagę, że mamy też zdecydowanie większą moc grzewczą. Podsumowując ten odcinek, no powiem wam, że chińskie Webasto jak chińskie Webasto, nie ma tutaj co się dużo rozwodzić. Fajnie, że jest małe, fajnie, że ma możliwość wyprowadzenia wydechu od boku i fajnie, że ma zasilacz w zestawie. No ale za to te o ponad 200 zł tańsze Mudiro ma lepszego pilota, który działa z większych odległości. Także ogólnie wybór jest tu głównie zależny od naszych potrzeb i preferencji. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli się wam spodobało i chcecie więcej takich urządzeń, to dawajcie znać w komentarzach, a może przetestujemy coś mocniejszego. Aby tego nie przegapić, koniecznie subskrybujcie kanał, a ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.